Cześć, witam Was serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z obiecaną wcześniej już recenzją. Będzie to recenzja tej książki, Święte Serca Sary Dunant. Słuchajcie, jest to książka, która mi się bardzo spodobała. Zaraz Wam powiem dlaczego. Także bardzo dziękuję osobie, która, która mi tą książkę kupiła. Generalnie jest to opowieść o dziewczynie, która w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku wbrew własnej woli zostaje przez rodzinę oddana do, do klasztoru Świętej Katarzyny, do włoskiego klasztoru. I słuchajcie, ona, ona mimo tego, że jest zakochana, właśnie była zakochana w swoim nauczycielu śpiewu, zostaje właśnie wbrew swojej woli oddana do klasztoru i ona cały czas walczy o to, żeby zostać z tego klasztoru wypuszczoną. W międzyczasie poznajemy również losy innych nowicjuszek, konwersek i zakonnic, które przebywają w tym klasztorze. Jeśli chodzi o główne postaci, to właśnie jest to ta dziewczyna, która nazywa się Serafina. I jest to zakonnica, która ma na imię Zuana. Ona jest mistrzynią infirmierii, czyli inaczej rzecz mówiąc po prostu apteki i miejsca, gdzie przybywają chorzy. Oczywiście tylko, tylko chorzy mieszkający w klasztorze, czyli właściwie tylko kobiety. Słuchajcie, tak naprawdę, żeby wam nie zdradzić, co się dzieje w tej książce, co się stało w tej książce i jak ona się skończyła, to niewiele mogę wam o niej powiedzieć. To jest generalnie cały pobyt w tym klasztorze tej dziewczyny. Po kolei omawia się jej stany ducha, jak ona się, jak ona sobie radziła z różnymi sytuacjami, albo jak sobie z nimi nie radziła. Przyjaźń, która powoli rośnie pomiędzy właśnie Serafiną i Zuaną. W międzyczasie rozgrywa się właśnie w tle ten wątek miłosny, który wydaje się, że on nie jest taki ważny, aczkolwiek potem okazuje się, że on jest naprawdę ważnym wątkiem w całej książce. I właściwie nie powinnam wam <laughs> powiedzieć więcej, bo, bo gdybym zdradziła choć jeszcze jedną rzecz więcej, to tak naprawdę wiedzielibyście o tej książce wszystko. Tutaj każda rzecz ma dosyć duże znaczenie. W każdym razie chcę wam powiedzieć, że naprawdę jestem tą książką zachwycona. W momencie, kiedy ją kończyłam, ostatnie sto stron, w ogóle nie mogłam się od niej oderwać. Wywołała u mnie bardzo, wywoływała u mnie bardzo sprzeczne uczucia. Generalnie pod sam koniec ogarnął mnie taki jakiś taki spokój, takie, takie dziwne, takie, jakby to powiedzieć, znowu takie filozoficzne nastawienie do świata. No nie wiem, jak to lepiej określić. Jakaś taka, taka harmonia wewnętrzna. Brzmi może głupio, ale naprawdę właśnie takie uczucia we mnie obudziła ta książka. Serdecznie ją Wam polecam, jeżeli naprawdę chcecie po pierwsze dowiedzieć się czegoś ciekawego, bo tutaj jest naprawdę dużo takich dobrze ubranych w słowa informacji na temat tego, jak to funkcjonowało. To po pierwsze. Po drugie, jakby to w skrócie powiedzieć, może na podstawie tego cytatu, który tam był, Przeorysza klasztoru mówi do właśnie do tej Zuany a propos Serafiny, że, że nie ma się czym przejmować, bo nie jest to ani pierwsza, ani ostatnia kobieta, która została przyprowadzona do klasztoru wbrew własnej woli i że takich kobiet jest wiele na świecie. To dosyć mocno podsumowuje to, co tam się dzieje w międzyczasie. Są różne postaci, są zakonnice, które mają powołanie, są nowe dziewczyny, które nie radzą sobie z tym, są tam wbrew własnej woli albo po prostu dlatego, że nie miały szans na zamąż, za mąż pójście, dlatego, że były brzydkie albo niezbyt inteligentne. Generalnie jest to wielowarstwowa opowieść, jeśli chodzi właśnie o charaktery. I jest to powieść, która naprawdę przypadła mi do gustu. Po pierwsze, jest naprawdę wspaniale napisana. Widać, że autorka, um, oczywiście może być też kwestia tłumacza, ale nie wierzę w to, że tłumacz byłby w stanie aż tak poprawić styl. Także mogę spokojnie powiedzieć, że um, kobieta, która to napisała, jest naprawdę, naprawdę świetną pisarką. Napisane jest wszystko spójnie, z bardzo starannie opracowaną fabułą. Myślę również, że pod względem merytorycznym było to wszystko bardzo starannie przygotowane. Także naprawdę serdecznie Wam polecam tą książkę. Ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, ponieważ ja takich książek czytam naprawdę mało. I tak jak Wam mówiłam ostatnio, rzadko się zdarza, żeby coś współczesnego mi się aż tak spodobało. Jak mówiłam to przy okazji Elyrii, że to była kompletna porażka, a te Święte Serca, mimo że dla mnie tematyka nie jest jakoś rzeczywiście bardzo fascynująca, to zachęciło mnie to do tego, żeby właśnie, tak jak wcześniej pokazywałam Wam na przykład Zakonnicę Diderota, zachęciło mnie to właśnie do wzięcia tej zakonnicy wtedy. Słuchajcie, naprawdę serdecznie Wam polecam tą książkę. Będziecie naprawdę mile zaskoczeni. Czy coś jeszcze? Hmm. Na pewno nie da się jej czytać godzinami, przynajmniej początku. To jest taka książka, która może się wydawać na początku nawet trochę nudna, ponieważ tam przez, no, łącznie nawet sto pięćdziesiąt stron niewiele się dzieje. To jest raczej książka dla osób, które lubią wgłębiać się w, w psychikę bohaterów, a nie oczekiwać jakiejś takiej naprawdę rozwiniętej akcji. Bo jeśli chodzi o akcję, to jest dopiero moment kulminacyjny, tak mniej więcej ostatnie sto stron książki, a książka ma, książka ma czterysta pięćdziesiąt stron. Także nie spodziewać się wielkiej akcji, tylko polecam ją właśnie osobom, które lubią wtopić się w charakter bohaterów, w ich przeżycia wewnętrzne. I polecam również tym, którzy lubią utożsamiać się z wydarzeniami znalezionymi w książkach. Tutaj rzeczywiście jest to możliwe, mimo że no, na pewno osoby, które oglądają mój kanał, a ja również, no raczej nie mamy, że tak powiem, planów wstąpienia do klasztoru. Może brzmi to dziwnie, ale rzeczywiście można się utożsamiać z bohaterkami tych książek. Tutaj naprawdę niektóre przemyślenia, zdarzenia, one są naprawdę uniwersalne, zwłaszcza jeśli chodzi o kontekst tutaj reformacji, zabobonu, który tutaj występuje właśnie w trakcie książki, można bardzo często go odnaleźć. I to nie tak, że w moim pojęciu jest to zabobon, tylko właśnie omówiony przez autorkę. Omówione te wydarzenia te omówione właśnie przez autorkę w taki sposób, żeby było wyraźnie widać, jakie ogromne absurdy miały miejsce w tamtych czasach. No i słuchajcie, to było chyba wszystko tak naprawdę. Naprawdę serdecznie Wam polecam tą książkę, więcej Wam nie powiem, mam nadzieję, że Was zachęciłam. Naprawdę polecam, żebyście po to sięgnęli. Albo nawet kupili. Uważam, że to jest warte swojej ceny. Tutaj w Świecie Książki widzę, że no jest wydawnictwo Świata Książki, ale myślę, że to z Empiku jest książka. I ona kosztuje, tutaj ma cenę czterdzieści dwa złote, więc prawdopodobnie mniej więcej tyle kosztuje, ale naprawdę jest warta swojej ceny, także serdecznie Wam polecam. Jeśli chodzi o kolejną książkę, którą teraz będę czytała, już Wam pokazuję. Już Wam wcześniej pokazywałam, Haruki Murakami. To jest książka, którą pożyczyłam od, którą pożyczyłam od koleżanki. Na razie jestem na trzydziestej stronie, bo zaczęłam dosłownie przed chwilą. No i zobaczymy. Na razie brzmi bardzo tajemniczo. Jeszcze nie wiem, czy mi się <laughs> podoba, także zobaczymy, jak to będzie. Także tą Wam serdecznie polecam, a ta będzie następna w kolejce, jeśli chodzi o recenzję, tym bardziej, że wiem, że dużo osób czyta tego autora, więc bardzo chętnie się zapoznam i powiem Wam, jaką mam na jego temat opinię. Także dziękuję Wam serdecznie, że ze mną byliście, zapraszam na kolejne filmiki i myślę, że następny filmik, który się ukaże, to będzie przynajmniej pierwsza część Bookshelf Tour. Także mm, zresztą ona już jest gotowa. Mm, Także może nakręcę jeszcze w międzyczasie drugą część yy, i będą one mogły się jakoś tak w międzyczasie mniej więcej yy, obok siebie pojawić. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych filmikach.